Witajcie serdecznie, kochani, witaj siostro, witaj bracie. Ten filmik będzie chyba może początkowym tym, co mam zamiar robić, czyli takie aktualności. Zobaczymy, jaki będzie odbiór. Dziękuję Wam wszystkim za, za przelane kawy, za wdzięczności, to jest dla mnie bardzo teraz ważne. Szczególnie zaczynam proces odbudowy, więc będzie mi potrzebne też polecanie mnie po prostu dalej. Także filmik, który do, jeżeli to do Was dojdzie, to bardzo proszę przesyłać dalej i gdzieś tam informować, że to, co się zmieniło u mnie jakby w perspektywie pracy, bo większość ludzi zna mnie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy miałem też wykłady w różnych miejscach w Polsce i w Niemczech i robiłem też wykłady dla takich filmów, kanałów, których już nie ma, między innymi jak N W K dwadzieścia cztery, więc tam w dwa tysiące dwudziestym drugim badałem urządzeniem kwantowym, zaczynałem już pracę z kodem emocji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim postawiłem głównie na kod emocji i kod ciała. I to, co najnowsze moje osiągnięcia, moi kochani, to przede wszystkim biologia totalna Gilberta Renault, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jak również ustawienia hellingerowskie, generalnie mm, pamięć biologiczna cyklów komórkowych, co jest tak naprawdę odkryciem Marka Frechetta, a ja to po prostu tylko i aż e, po prostu zgłębiłem w praktyce, jak rzecz, która jest u nas w środku, może powodować decyzje i myśli, czyli rezultaty. Przykład, który był zrobiony, myszki rażono prądem plus zapach lawendy, potem zrobiono z nich yy, jakby dzieci i te dzieci na sam zapach lawendy reagowały dokładnie takim stresem jak rodzice. Tak więc, moi kochani, to dziedziczenie epigenetyczne to jest niesamowita ważna sprawa, żebyście o tym wiedzieli, ponieważ to ma wpływ na to, ja ta trauma, która zostaje, ona ma wpływ w naszej podświadomości na nasze przekonania. Te przekonania mają wpływ na nasze uczucia, emocje, to ma wpływ na nasze myśli, to jak myślimy, to ma wpływ z kolei na nasze decyzje, a to ma wpływ na rezultaty. I zamykamy się w takim jednym ciągu, który się nazywa niewolnictwo umysłowe, finansowe, biologiczne, zdrowotne i to ma wpływ na naszą niedolę bądź dolę. W większości niestety niedolę. I najnowsze odkrycia, moi kochani, fizyki kwantowej, epigenetyki, neurogenetyki i różnych innych dziedzin, których nie będę tu wymawiał z perspektywy tego, że szkoda na to czasu. Moi kochani, uświadamianie już się skończyło. Nie ma sensu uświadamiać betonów, czyli osób, do których nie dotarliśmy. Teraz jest najważniejszy czas, żeby zadbać o samych siebie, żeby za, zacząć czerpać odpowiedzi ze środka, czyli tego, co mamy w środku.
System jest teraz też tak zbudowany, że za każdym razem, kiedy otwieramy telefon i gdzieś tam chcemy coś obejrzeć e, i nie zgadzamy się z tym jako obudzeni, no to wzbudza to w nas reakcję chemiczną, która powoduje e, podniesienie się poziomów odpowiedzialnych za grzybicę w mózgu, a to ona po, powodować ma, żebyś zwariował, żebyś wylądował dosłownie na szpitalu psychiatrycznym albo po prostu jako niepoczytalny. A większość osób, które wie, o co chodzi, to niech to prześle dalej, ale jeżeli to ogląda ktoś, kto nie wierzy w wyższe dobro, w, jakbyś to nazwał, nadświadomość Boga i tak dalej, to lepiej tego nie oglądajcie po prostu, bo to szkoda też waszego czasu. Także teraz czekamy, moi kochani, na to, co zrobi ciemna strona. I generalnie po filmikach dzisiaj, które wyślę wam jako taki feedback, żebyście nie musieli spędzić na tym trzech godzin, oczywiście jak chcecie, jak najbardziej. Prawdopodobnie do przyszłego roku jest serwowany nam stres z perspektywą ewentualnie jakiejś obcej cywilizacji, dosłownie U F O. I mówił o tym pan u Siekielskich, Siekielski Brother, pan Igor. To dosłownie było trzy dni temu. Sprawdziłem też w innych niezależnych źródłach i jest serw-, będzie serwowane nam jakby taka kumulacja stresu, która już raczej nie zrobi nam, tym dwudziestu procentom obudzonym, dwudziestu siedmiu, może dwudziestu ośmiu procentom obudzonym nie zrobi nam już krzywdy, ale po prostu tą resztę ewentualnie tych ludzików, co będą się pytali ciebie, o co chodzi, no to żebyś po prostu umiał odróżnić dobro od zła. Daję wam dzisiaj na koniec spotkania, na koniec tego filmiku bardzo ważne narzędzie, większość z was już to ma, ponieważ pracujemy z tym. To jest test kinezjologiczny, czyli zadajemy sobie dwa pytania, stojąc przed filmikiem, który do nas przychodzi, czy z TikToka, czy z YouTube'a, czy skądkolwiek. Stajesz sobie przed tym i w duchu serca najpierw idziesz do ziemi i mówisz, niech wszystko co złe wejdzie do ziemi i w dobre się zmieni. I potem zadajesz sobie pytanie, czy ten film jest dla mnie dobry, jeżeli ciągniecie do przodu, to tak, jeżeli ciągniecie do tyłu, to nie. I drugie pytanie, czy mogę temu ufać? Do przodu tak, do tyłu nie. Moi kochani, teraz jest czas na uświadomienie sobie naszej pracy, pracy nad sobą, do oczyszczenia się, żeby umieć odróżnić dobro od zła, ponieważ za jakiś czas to się tak zmyje przez sztuczną inteligencję, że my nie będziemy mieli trudno odróżnić przez niezależne swoje myślenie, co jest iluzją, a co nią nie jest. Czy jakiś filmik, że coś się tam znalazło gdzieś w świecie, czy się gdzieś nie znalazło. I generalnie, moi kochani, mamy tutaj układ, mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z układem kanaboidowym. I o tym też będzie Wam wysyłał wszystko w linku. I ten układ jest odpowiedzialny za szereg, szereg bardzo ważnych rzeczy, yy, które reguluje nasz yy, organizm. I tylko w skrócie powiem Wam, dlaczego nie uczono nas o tym w szkole.
E, układ endokanabinoidowy został jakby zakwalifikowany do podstawowych fizjologicznych układów człowieka i został odkryty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku przez profesora Rafaela Meholma bodaj. I teraz, moi kochani, za co to odpowiada? To utrzymanie homeostazy w całym naszym organizmie, czyli kontrolowanie bu-, odczuwania bólu, apetytu, łaknienia, ośrodka nagrody w mózgu. I moi kochani, my nie wiemy, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nas to ma wpływ na nasze samopoczucie, odpowiada na tak zwany runner's high. Runner's high to jest poczucie zadowolenia. To jest poczucie euforii, które towarzyszy nam przy bieganiu, przy uprawianiu jakiejś długodystansowej aktywności fizycznej. I co ciekawe, ten układ, jeżeli on jest zatoksynowany czymśkolwiek, to mamy problem z tym i dlatego stajemy się dopaminowymi zombie, szukając cały czas odpowiedzi w telefonach, szukając w YouTubach i tak dalej, i tak dalej. Nieprawdopodobnie yy, to jest epidemia, to jest praktycznie pandemia, jeśli chodzi o fazę zimną tak zwaną w biologii totalnej, czyli po ognisku Homera, yy, Hamera, kiedy przeżywamy jakiś duży stres w dzieciństwie, czy to tata bił, czy pił, czy mama, czy ciocia, czy wujek, czy z bratem, z siostrą coś się działo, czy była jakaś choroba, czy bieda, czy coś, to często wtedy ten układ został u, jakby uszkodzony i od razu to, co się faszeruje dzieciom, to, co wpływa między innymi jako toksyna, to są wszelkiego rodzaju barwniki sztuczne i słodziki, które trafiają do tego układu i my nie jesteśmy w stanie się samemu potem zrelaksować, yy, z-, mieć ochotę na jedzenie i, te, i tak dalej. Tam są dwa główne receptory, to jest C B jeden i C B dwa. I skuteczne mogą być olejki konopne, ale one będą działały tylko jakby profilaktycznie, nie załatwią przyczyny, tylko będą ewentualnie poprawiać wyżej wymienione rzeczy. I teraz, kochani, to powoduje przede wszystkim w tym układzie endokanaboidowym powoduje tak zwany zespół metaboliczny i to jest aż niesamowite, ale czynniki ryzyka to są niski status socjoekonomiczny, nabyte przez rodziców y, dorastania n-, n-, złe nawyki, brak uprawiania czynności fizycznej, stosowanie używek, palenie tytoniu, używanie alkoholu, nieprawidłowa dieta, niedobór aktywności fizycznej, stres, depresja, zaburzenia lękowe, e, uzależnienia behawioralne, jedzenie kompulsywne, leczenie albo doping kortykosteroidami, choroba zespołu Cushinga, niektóre leki stosowane w psychoterapii, zespół wielotorbielowatych jajników, transplantacja, niedoczynność tarczycy, stany związane z czynnikami dziedzicznymi, wrodzonymi, zespół Pradera-Williego, no, zaburzenia mikrobiomu jelit, słuchajcie, to jest niesamowite odkrycie, to musi ujrzeć światło dzienne i przede wszystkim najczęściej jakby rozpoznawane rzeczy składowe, które są w tym zespole metabolicznym, to jest insulinoporność, hiperinsulinemia, nietolerancja yy, laktozy, glukozy, problem z glukozą, z glikemią nadczuć, cukrzyca typu drugiego, nadciśnienie, hiperurykemia, niealkoholowe stłuszczenie wątroby, otyłość brzuszna, hiperlipidemia i jeszcze stan prozapalny. To jest niesamowita sprawa, moi kochani. Yy, Zachęcam do przeczytania. Ja Wam to wszystko tu zaserwuję. Jeżeli było warto, daj znać. Jeżeli chcesz sobie z tym poradzić, koniecznie umów się do mnie, napisz na w w w kropka bestdiagnostic kropka p l. Tam znajdziesz do mnie kontakt w mailu albo es em es-a, bo telefonów nie odbieram, mam ich po prostu za dużo i biorę, odbieram tylko te, od których wiem od kogoś, że ktoś wie ode mnie coś i wie kim i czym się zajmuje. E, może i taki gdzieś generalnie e, ostry odcinek, ale taki bardzo mm, ważny, przełomowy. Jeżeli znacie kogoś, kto może mnie gdzieś tam też polecić, mam też w tej chwili namiary na Zigiego z Teksasu, żeby to pokazać ludziom, dać też narzędzia do tego właśnie, do samoleczenia, do samozdrowienia, do, do obfitości, do spokoju, do relacji. To dajcie koniecznie znać. Dzięki siostry, dzięki bracie, że obejrzeliście to do końca. Test kinezjologiczny, bardzo prosta sprawa. Stajemy sobie, jak ciągnie nas do przodu, to znaczy, że tak, jak ciągnie nas do tyłu, znaczy, że nie. Naćwiczcie sobie najbardziej na prostych rzeczach, a potem, jeżeli to nie działa, to w imię najwyższego dobra, żeby was pociągnęło. Jak was nie pociągnie, to też dajcie znać, napiszcie do mnie, trzeba będzie się umówić na sesję, żeby to odblokować. Słuchajcie, wszystkie odpowiedzi są w nas i to, co się dzieje teraz, to jest chaos, ale to jest po to, żeby, żebyśmy cały czas patrzyli na uwagę gdzieś, a nie na siebie, bo my mamy taką siłę sprawczą, że moglibyśmy w tej chwili zwołać tutaj kogoś, kto by nam pomógł, a wystarczy czasem wystarczy słowo kocham i to jest w zasadzie kilkanaście tysięcy osób wystarczyłoby, żeby powiedziało to w jednej chwili. I to się za chwilę też dzieje, dlatego oni się tak bardzo boją teraz nas. Trzymajcie się, hej!